Złoto altajskie, czarna smoła skalna, łzy gór. Piękne określenia. Mówiące o jednej i tej samej organicznej substancji, coś na kształt żywicy skalnej, występującej naturalnie w górach właśnie altajskich, w okolicach Himalajów również. Substancji organicznego, naturalnego pochodzenia, która przez ogromną zawartość kwasów humusowych, aminokwasów posiada tak niespotykane zdolności, że będzie wpływać na Twoją poprawę odporności, na procesy regulujące metabolizm układu pokarmowego. Będzie pozytywnie wpływać również na układ kostno-stawowy. Pomoże Ci przeprowadzić skuteczny detoks. A wreszcie, albo przede wszystkim, jej ogromna biodostępność pomoże walczyć z wolnymi rodnikami, przez co będziesz odmładzał swój organizm i staniesz się młodszy. Warto pomyśleć. Shilajit, mumio, tylko mumio żywe.